Cześć, jestem Ania, to są moi przyjaciele.
Dominik.
Konrad.
Yy, Wszyscy razem należymy do Fundacji dla Życia i Rodziny imienia Jana Pawła drugiego w Częstochowie. Yy, Jest nas bardzo dużo. Yy, Są ludzie, k- którzy studiują, którzy uczą się w gimnazjum, w szkole średniej, a także i już y, dorośli, którzy mają swoją stałą pracę. A łączy nas właśnie fundacja, yy, w której chcemy bronić za wszelką cenę wartości życia. Y, Poprzez marsze dla życia i rodziny, poprzez y, opiekę już konkretnie nad danym człowiekiem, na przykład nad młodzieżą y, czy dziećmi, y, przez co prowadzimy wolontariat. Y, Aktualną naszą akcją jest y, ogólnoeuropejska inicjatywa Jeden z nas, y, w której chodzi o to, y, żeby nie finansować z naszych podatków zabijania nienarodzonych dzieci i eksperymentów na ludzkich embrionach. Y, Właśnie dlatego zbieramy podpisy i również drogą internetową. Dlatego chcę Was gorąco zachęcić do tego, abyście się włączyli w tą akcję i złożyli swój podpis. Zagłosujcie za życiem.
Cześć, jestem Dominik. Gram w piłkę, na co dzień gram w piłkę nożną. Jak i zajmuję się wolontariatem w Fundacji dla Życia i Rodziny. Zawsze staram się zachęcać swoich kolegów i znajomych do tego, aby pomagali nam w działaniu charytatywnym.
Cześć, mam na imię Konrad, jestem doktorantem. Od kilku miesięcy jestem również wolontariuszem Fundacji dla Życia i Rodziny imienia Jana Pawła drugiego w Częstochowie. Jeżeli miałbym odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto wspierać życie w trzech słowach, to po prostu byłyby to słowa: życie jest piękne. Zachęcam wszystkich pielgrzymów pielgrzymki, pieszej pielgrzymki łomżyńskiej do wsparcia tej akcji, wsparcia akcji Jeden z nas. To naprawdę nie kosztuje wiele wysiłku. Można oddać swój głos poprzez stronę internetową w w w kropka jeden z nas kropka e u. Można też wesprzeć nas na formularzach, które rozdawaliśmy wśród pielgrzymów. Takie formularze też dostępne są w wielu parafiach, także zachęcam Was bardzo serdecznie. Zapraszajcie do wsparcia tej akcji także swoich znajomych i rodziny, bo życie jest piękne.
Aktualnie mamy licencję na wyświetlanie filmu October Baby w Częstochowie. Zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, ponieważ jest, jest on ciekawy i ciekawie zobrazowany. Pytajcie księży w swoich parafiach o wyświetlenie tego filmu.
Życie jest piękne!